O, jesteśmy przy fortecy San Felipe, jak ją nazwał ten pan.
San Felipe, tak?
Tam pobudowali ją w czternastym wieku. Hola, no, no, no. Thank you. Budowano ją w czternastym wieku, żeby się ochronić przed piratami. Tak stwierdzili, że czują zagrożenie piratami. Dlatego budowali tą fortecę. Forteca wygląda tak i dupy nie urywa. I nie wiem, czy
Jaka forte, forteca jest, każdy widzi. Ja nie wiem, jakie to musiały być małe piraty.
małe piraty, tak. To taki jest, kurwa, Johnny Depp Pirat z Karaibów mógł tutaj tylko sam wpaść.
Ale tą taką jednoosobową łódką przypływał i atakował.
Jednoosobową, tak. <laughs> No i oni się tego przestraszyli. A tam jest piękny deptak. Trzeba zwrócić uwagę.
Fort.
Fort z kontenerami. Ola, ola. Chodźcie, chodźcie się przejdziemy tam.
Nie wiem, a nie wiem.
A do fortu chyba nie wchodzimy nawet, bo to nie ma sensu, bo
Jaki jest, każdy widzi.
no.
Tędy zejdziemy w dół.
Tak. Ola.
Gdzieś tam nas taki, a tam stoi teraz, no, nie wiem,
No mogę. Tak. Statek tak chodzi. Ale
jak motorem.
tak, życia tutaj lekkiego pewnie nie mają tak do końca. Może trochę spokojniejsze.
No ale chuja robią turystów na maksa i z tego żyją.
Nie, ale jeśli o to chodzi, tak jak powiedział, że człowiek w fabryce zarobi jakieś pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt dolarów za pięć dni pracy.
No.
sześć dolarów, jeśli dolar jest w tej chwili, załóżmy, że po cztery złote, sześć razy cztery to jest dwieście czterdzieści złotych na tydzień, za pięć dni. Można zrobić nadgodziny, no i prawie pod tysiąc złotych by zarobili. A mieszkają w raju.
Gdzie kurewska gorąco, kurewskie fale.
No, kurewskie fale. Fale nawet tutaj widać dosyć mocno.
Trawę są oczywiście nie kosiarki, tylko maczetami.
Znaczy tak, ale przynajmniej mają ludzie pracę, bo tak, bo mógłby sobie wpaść jeden z kosiarką dwie godziny, a jak chodzi o fort i ten teren, nie, to jest niewiele więcej miejsca jak moje podwórko.
Dojebać to pół godziny.
Prawda?
To byli mali piraci.
No i oni byli tacy, że nie mogli przeskoczyć tego fortu.
Bo mieli drewniane nogi.
<laughs> No i, od, i odpuści, odpuścili sobie atak na Dominikanę właśnie
To jest oryginal piratem, drewniana noga. Bo noga była z palmy zrobiona. <laughs>
po zobaczeniu tej oto fortecy.
Strasznej.
Strasznej, strasznej, ogromnej fortecy.
Nie, no. To wygląda jak wychodek w Malborku. Był piękny.
No jakby właśnie, kurwa, przyrównaj do tego zamek z Malborka chociażby.
Jakie mają fajne skuterki.
No ale wiesz, że kolonia, nie? To była kolonia, kolonialny styl, ale ta architektura mi się bardzo podoba.
Tak.
Zobacz, tak on mówił, że oni naprawdę dbają o to zielsko, takie rzeczy, że na Haiti to kurwa wszystko, nawet drzewa obdarte ze skóry.
Aha. <laughs>
No, tu na pewno taka para prostytutka mała popierdala w tej.
Po prostu.
Broń, bo to jest miotła.
Żartuję!
Też tak w pierwszej chwili pomyślałem.
Żartuję.
Ze snajperką, na piratkę czeka.
A czemu to jest napisane restauracja?
No może to jest jego tytuł. Był pan restauracja.
Pan generał Szpada restauracja. Nie, tam jest napisane Bela restauracja.
No, taka luksusowa. Five star. A my mamy pięciogwiazdkowego generała.
On, no, only million dollar.
No.
Very, very cheap. Ale przynajmniej zrozumieliśmy teraz, że oni mają takie podejście, że jak nas osaczyli tam wtedy w tych fawelach, wcale nas nie chcieli zjeść, jak się okazuje, po prostu to jest ich styl.
To nie chcieli nas zjeść. Sposób na handel.
Tak, oni tak po prostu robią. To dla nas Euro...
Biją cię cegłą i przeszukują kieszenie.
No, dla nas Europejczyków to jest nie do pomyślenia.
Są gorsi kurwa niż ci gościowie z Amwaya.
No.
No i do czego oni... Aha, oni z portu strzegli.
Tak.
Nie wyspy.
Nie no, portu. Nie całej wyspy.
Rekinów nie ma.
No, taka tablica upamiętniająca coś. Też przejdźmy się, no mamy zapłacone. On powiedział chyba, że czterdzieści dolarów, nie? Mamy zapłacić.
Pięćdziesiąt.
Nie. Kurwa, za... No może? Bo to, bo to nie była taksówka tylko w tej z powrotem, tylko trzydzieści dolarów.
Pięćdziesiąt.
No nie wiem, nieważne. Zobaczymy, no, jak nam, ile nam każe zapłacić. No, na pewno myślę, że niewiele więcej. A z tą, tą, z tym Thompsonem, jak myśmy przyjechali, to myślę, żeby było jakoś dużo tego więcej?
Nie.
Nie sądzę. No może by było z wejściówkami tam do tych, ale pokazaliby nam dokładnie te same miejsca.
To samo miejsce dokładnie.
Tam jest ta,
No ale może tu jest na, naprawdę obłędne.
Bo oni wiedzą, co mają pokazywać.
ta, ta fabryka cygar, ja myślałem, że jakaś, wiesz, jakaś kurwa mega przetwórnia, nie?
No.
No, on robi dwa cygara na, na, na godzinę i w tym ma lunch jeszcze.
A, na, <laughs> nie, on robił w miarę sprawnie te cygara, ale wiesz, on tam siedział tylko tako i robił chyba, bo to nie była fabryka, bo on mówił, że
Nie, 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 to fabryka nie była, on tak ręcznie robił taki do tych, tak na pokaz.
Na pokaz, jak ktoś przyjedzie i może mu daje coś do spróbowania, jakie ci robi mu ręcznie.
no, właśnie o to chodzi. No a właśnie robił.
Ja chcę kurwa zobaczyć rekiny, jak zjadają tubylcy.
Tam jak fala napierdala o ten ten. Ale idzie dalej, ty. Widziałeś? Ona się tam uderzyła, ale dalej idzie.
No.
Tutaj te fale są faktycznie.
Kurewskie.
No. Tutaj bym się lekko bał wypływać.
Kochanie, może jednak założysz to na plecy to coś.
A ja nie czuję takiego palenia słońca dzisiaj.
Ale, no nie czujesz, ale ja widzę, że pojawią się, pojawiają się na twojej skórze małe płomyczki.
Wiesz? Nie no, ja rozumiem, że... Ja rozumiem, tylko że po prostu mówię, że ja osobiście dzisiaj tego tak nie odczuwam. Owszem, płynie ze mnie mocno pot, ale poza tym tam zobacz, jak bryzę widać fajnie. No możesz zrobić zdjęcie, bo twój fajnie to ukaże. No, kurewskie fale niestety, ale są.
Stań jeszcze też tego, zrobić na tle tego fortu. Na...
Tam jest no, ta góra. Tamta góra, tam z tyłu, jak się nie mylę, to jest właśnie ta Monte de Isabel, gdzie stoi Jezus Chrystus ze Świebodzina, ale yy, kolejka jest zamknięta na coroczne prace konserwacyjne.
Nie dobrze, bo ja nie sprawy. Tutaj prawda, to
Dzień zamknięcia to był dzień naszego przy, przyjazdu, a trwają, ma, mają trwać siedem dni, więc kurwa dokładnie nas omija.
Stój, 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 na tle tej urwanej skały.
A bardzo chciałem to zobaczyć, ale to nic, będzie okazja jeszcze raz może przyjechać na Dominikanę. Będzie powód jeszcze raz przyjechać.
A tam, skały.
Ktoś mógłby pomyśleć, na chuj mi okulary przeciwsłoneczne, które noszę cały czas na głowie. Nie wiem, ale chcę sobie opalić twarz, bo po pierwszym dniu miałem ten taki biały pasek i tutaj dwa takie białe paski. A okulary, żeby było widać, że jestem turystą. Nie mam na szczęście klapków, skarpet, bo umiem adidasy. Ciekawa skała. To w ogóle nie wygląda jak skała, tylko kurwa jak jakaś glina. Tam wystoi, wystaje taki cypel mocny. O, opona! Chcesz oponę?
No. A, nie, spokojnie.
O, tu jest właśnie jakaś tabliczka, która coś upamiętnia. Ale po niemiecku.
No.
Am sechsten Februar stürzte auf dem Flug nach Deutschland vor diese Küste ein Flugzeug ins Meer bei des... A, co się mogło stać w dziewięćdziesiątym szóstym roku?
Próbowali zrobić obóz koncentracyjny.
Niemcy w dziewięćdziesiątym szóstym.
No próbowali robić obóz koncentracyjny.
Jak to Niemcy?
No.
<laughs>
No jest wszystko, jest wszystko.
Oceany zobaczyć, nie ma ani niczego takiego.
Aha.
Tylko
Ale woda...
Ale za opór.
Sahara była.
Tam jeszcze podejdźmy.
Woda robi największe wrażenie, jak świeci słońce, bo jak zachodzą chmury, to automatycznie zmienia kolor.
Wygląda jak Bałtyk wtedy.
No, prawie. Tutaj mam.